Pandemia spowodowała, że samorządy mają poważne kłopoty, szczególnie takie, w których są uzdrowiska samorządy, które mają na swoim terenie uzdrowiska, z których jest dochód dla samorządu. Kołobrzeg jako, właściwie można powiedzieć, perła, mająca najwięcej miejsc uzdrowiskowych, gdzie przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Nawet dzisiaj, będąc na spacerze, spotkaliśmy ludzi i z Podkarpacia, i z Poznańskiego. Przyjeżdżają tu ludzie z całej Polski, żeby się leczyć. Poniosły Kołobrzeg wielkie straty. Minęło wiele czasu, rząd miał wiele czasu, żeby pomóc takim miejscowościom, ale tego nie zrobił. Dlatego straty, które poniósł Kołobrzeg i inne gminy uzdrowiskowe, które zjednoczyły się w tym, powinny być zrekompensowane. Szukaliśmy rozwiązań prawnych i te rozwiązania są przez nas przygotowane, o tym będzie mówił pan senator, ale wspólnie musimy uzupełnić te kwoty. I tak naprawdę mówimy, nie uwierzą państwo, o 25 milionach złotych. 25 milionów złotych dla tych miejscowości to są ogromne kwoty. W budżecie państwa to nie są tak wielkie kwoty, żeby państwo, traktując poważnie te samorządy, nie mogły tego zrekompensować. Wydajemy lekką ręką 2 miliardy na telewizję tak zwaną publiczną, a 25 milionów złotych dotyczących wielu miast i uzdrowisk w naszym kraju rząd nie potrafił znaleźć. Do tego, jeżeli pomyślimy o tym, że za chwilę Polski Ład ograniczy znowu wpływy do samorządów, potrzebne jest silne i mocne wsparcie. Dlatego jako parlamentarzyści konsultujemy się z samorządami i szukamy takich rozwiązań prawnych, które zagwarantują bezpieczeństwo i normalne funkcjonowanie. Bo nie dotyczy to tylko życia mieszkańców w danych regionach, ale także tych ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, żeby się leczyć, żeby odzyskiwać kondycję. Bo jeżeli poważnie myśli się o Polsce, to trzeba także o tych sprawach myśleć. To nie są wielkie kwoty, tym bardziej rząd nie może tych pieniędzy lekceważyć i powinien taką kwotę wyasygnować, żeby wspomóc i umożliwić równy start i normalne działanie. Tym bardziej, że ciągle jest coraz więcej zachorowań. Ciągle się niestety nie szczepimy. Ja do wszystkich mówię, szanowni Państwo, jeżeli chcecie żyć normalnie, korzystać z uroków życia, szczepcie się. Wtedy nam pozwoli to wyjść z tej bardzo trudnej sytuacji. Ale pierwsze rozwiązania prawne, które pozwolą samorządom normalnie funkcjonować. Bardzo proszę, panie senatorze.
Dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, to co pani prezydent powiedziała i pani marszałek, na jakby prośbę pani prezydent wspólnie z Stowarzyszeniem Gmin Uzdrowiskowych został złożony projekt zmiany ustawy uzdrowiskowej, która właśnie mówi o tym, żeby te pieniądze były naliczane z roku 2019. I my się odnosimy do tego nie jako tylko Kołobrzeg, tylko wszystkie Gminy uzdrowiskowej na północy i na południu Polski w górach, i na wschodzie, i w środku, i na zachodzie, gdziekolwiek się da. To jest po pierwsze. Po drugie, pamiętacie Państwo, jak w pewnym momencie gminy prawie całego południa górskiego dostały kilkaset milionów na tak zwaną sytuację covidową i pandemię i zamknięte miejscowości turystyczne. I prawda jest taka, że dostały też te pieniądze gminy, które nie mają praktycznie żadnego pensjonatu w tych górach, a dostały te pieniądze i się pytają na przykład włodarzy, na co te pieniądze przeznaczycie, na przykład 5 milionów na wodociągi, bo akurat mają ten problem. I to już nie odnoszę się do tego, dostały pieniądze, niech wykorzystują, ale teraz, żeby ta sprawiedliwość była na poziomie 25 milionów, chcemy wprowadzić tą ustawę o zmianie właśnie tego naliczenia, żeby takie miejscowości i mniejsze, i większe, w tym Kołobrzeg, dostały odpowiednie, uczciwe pieniądze, żeby mogły normalnie funkcjonować, przyjmować naszych polskich kuracjuszy, którzy w ilości też około 100 tysięcy przyjeżdżają do polskich uzdrowisk leczyć się i nie tylko tańczyć. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, <clears throat> lecznictwo uzdrowiskowe to jest jeden z elementów całego systemu ochrony zdrowia. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy jesteśmy w okresie pandemii, mam nadzieję, że w ciągu najbliższych parunastu miesięcy ta pandemia się skończy, ale problemy ochrony zdrowia, problemy ludzi chorych dopiero się rozpoczynają. Setki, tysiące, dziesiątki tysięcy powikłań, które będą dotykały nie tylko polskich pacjentów, ale wszystkich w całym świecie, którzy zetknęli się z tą pandemią, będą bardzo odległe. Dlatego też trzeba walczyć, aby takie miejscowości uzdrowiskowe jak Kołobrzeg i 45 gmin uzdrowiskowych nie zostały pozbawione właśnie tych wpływów, które mogły otrzymywać do tej pory, a z których utrzymywały całą infrastrukturę uzdrowiskową. Dlatego dzisiaj w Senacie, my w Sejmie od wielu miesięcy prowadzimy rozmowy w czasie trwania Komisji Zdrowia na temat właśnie dopłaty uzdrowiskowej, na temat problemów uzdrowisk, które są w tej chwili postawione pod ścianą, muszą zwracać te zaliczki, które otrzymywały 1/12 rocznego kontraktu. To są olbrzymie problemy dla poszczególnych uzdrowisk. Dlatego też apelujemy przy każdej okazji, abyśmy myśleli o przyszłości, o zdrowiu, o tym, że takie miejscowości, takie gminy uzdrowiskowe, jak między innymi Kołobrzeg, są tą receptą na wyjście z tych licznych powikłań, które będą dotykały naprawdę setki, miliony ludzi, także i w Polsce. Dlatego proszę też przy każdej okazji pamiętajmy o tym, że żeby nie przedłużać tego bardzo trudnego okresu dla zdrowia i zdrowotności wszystkich Polaków i nie tylko Polaków, żebyśmy dbali o siebie, żebyśmy szczepili się, żebyśmy zachowywali wszelkie te zasady, które do tej pory obowiązywały.
Wzrost ilości zachorowań jest naprawdę przerażający. Chorują ludzie przede wszystkim niezaszczepieni, umierają ludzie niezaszczepieni i coraz częściej oddziały szpitalne i respiratory są zajmowane przez młodych ludzi. Myślę, że taki apel powinien być głośny i dźwięczny dla każdego z nas codziennie przez cały tydzień, miesiąc i kolejny rok.
Szanowni Państwo, już w zeszłym roku na przełomie października i listopada Zarząd Województwa apelował w momencie, kiedy uzdrowiska przeszły w stan postojowy, czyli nie przyjmowaliśmy w ogóle kuracjuszy do naszych obiektów. Już wtedy apelowaliśmy do Ministerstwa Zdrowia, aby móc przyjmować pierwszych pacjentów pokowidowych. Niestety ta decyzja była odłożona na długie, długie miesiące i tak naprawdę raptem 4 miesiące temu powiedziano nam, że owszem, możemy pacjentów pokowidowych przyjmować, ale na określonych warunkach. Po pierwsze uzdrowiska muszą zainwestować potężne pieniądze i to są w granicach 0,5 miliona złotych na sprzęt, aby móc przyjmować takich pacjentów pokowidowych i to nie w lekkim stanie, a naprawdę w ciężkim stanie. A po drugie, taka najświeższa informacja, proszę Państwa, z zeszłego tygodnia dostaliśmy do województwa, wpłynęło pismo z Ministerstwa Zdrowia, które mówi o tym, że uzdrowiska mają czas do 30 września, więc proszę Państwa, do czwartku, aby zadeklarować, ile możemy przyjąć pacjentów pokowidowych i kuracjuszy z NFZ-u. Najlepiej byłaby to widziana ilość powyżej 40%. Na tę chwilę muszę Państwu powiedzieć, że zarówno w naszych uzdrowiskach Świnoujście, jak i Kołobrzeg, ale również mówię tu o uzdrowiskach w Kamieniu Pomorskim i pozostałych, mamy niemal 100% obłożenie również kuracjuszy komercyjnych. Nie jesteśmy w tej chwili w stanie przyjąć oferty z Ministerstwa Zdrowia. Jak ta sprawa będzie rozwiązana, jest mi naprawdę trudno powiedzieć, ponieważ tak naprawdę uzdrowiska zostały teraz postawione pod ścianą i nie wiemy, jakie będą dalsze decyzje. My w środę z zarządem spotykamy się, aby omówić tą sytuację i wystosować odpowiednie pismo do Ministerstwa Zdrowia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Te 25 milionów to jest jakiś wyliczeń.
Proszę?
Te 25 milionów,
To co?
To jest ubytek.
skąd ta kwota się wzięła, tak?
Jest to ubytek w opłacie uzdrowiskowej w 2020 roku. Dane pochodzą ze Stowarzyszenia Gmin Uzdrowiskowych.
Czyli to jest całe 45 gmin razem, tak?
To jest tak, że wszystkie 45 gmin.
45.
I to, co zabraliśmy, to
Nie wszystkie gminy, tak jak my, mają tak wysoki procent, bo u nas aż 11% po stronie dochodowej stanowi opłata i dotacja uzdrowiskowa.
Są gminy uzdrowiskowe, które mają nieco mniej zakładów lecznictwa uzdrowiskowego, więc te kwoty są mniejsze. Dla nas, tak jak powiedziałam, to jest 11% po stronie dochodowej, całość. I muszę Państwu powiedzieć, ze sprawozdania półrocznego, które już prezentowaliśmy radnym i radni się już z nim zapoznali, wynika, że za pierwsze 6 miesięcy tego roku mamy wykonanie opłaty uzdrowiskowej 10%. Więc to stanowi o skali ubytku dla budżetu po stronie dochodowej opłaty i dotacji uzdrowiskowej. Jeśli do tego dołożymy jeszcze planowane na przyszły rok, bo dotacja jest liczona rok przed rokiem bazowym, czyli na rok 2022 mielibyśmy zgodnie z aktualnie obowiązującą ustawą o lecznictwie uzdrowiskowym, ten artykuł 49 to precyzyjnie określa, mielibyśmy dotację na poziomie już roku 2020, czyli czasu, kiedy był COVID. W Kołobrzegu mamy oszacowane, że zebraliśmy o 7 milionów mniej tej opłaty uzdrowiskowej niż w analogicznym okresie w roku 2019. Więc my dzisiaj jako Kołobrzeg naprawdę mamy bardzo trudną sytuację i mamy się o co upominać i mamy się o co mamy zabiegać. Dzisiaj też przedstawiłam tą sytuację na posiedzeniu Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Przygotowaliśmy poprawkę do ustawy o lecznictwie uzdrowiskowym i ta poprawka, tak jak powiedziałam, aktualnie jest w Senacie. Ma ona poparcie na pewno wielu, wielu klubów parlamentarnych. Zobaczymy, co stanie się dalej z tą poprawką. Dla Kołobrzegu jest to być albo nie być.
Czyli chcemy dalej rehabilitować, ale nie mamy właściwie gdzie, tak?
Jest gdzie.
Bardzo proszę.
Jest gdzie. W tej chwili pojawia się, proszę Państwa, następny problem. Brak nam personelu medycznego, ponieważ brakuje nam w tej chwili pielęgniarek, brakuje nam lekarzy.